Tym razem wpada przepis na kiełbasę, którą przygotujecie w piekarniku bez użycia wędzarni w osłonce białkowej FI65. Oczywiście, jak zawsze, wszystkie składniki, proporcje będziecie mieli w opisie. Oczyszczony i pokrojony każdy rodzaj mięsa z osobna zapeklowałem peklosolem, a następnie odstawiłem do lodówki na 48 godzin. Po 48 godzinach mięso z szynki zmieliłem na szarpaku, mięso z łopatki na sitku 8 mm, a mięso z podgardla na najdrobniejszym oczku. Całość doprawiłem przyprawami, które oczywiście będziecie mieli w opisie, oraz dodałem odpowiednią ilość wody. Tak przygotowaną masę dokładnie wyrobiłem do odpowiedniej kleistości. Kolejnym krokiem jest nabicie farszu w osłonki białkowe FI65, które wcześniej trzeba namoczyć w letniej wodzie przez kilkanaście minut. Tak nabite osłonki odwieszamy do osadzenia, a następnie pieczemy w piekarniku rozgrzanym do 100 stopni do osiągnięcia wewnątrz wyrobu 68 stopni. W moim przypadku trwało to około 2 godzin. Pozdrawiam i życzę smacznego.